Hej, cześć i czołem, witajcie w kolejnym odcinku z dziwnych gier z itch.io. Moi drodzy, zbierałem te rzeczy bardzo długo i nawet nie wiem, ile tych gier jest. Wy pewnie w tytule macie napisane, ile tych gier będziemy dzisiaj mieć. Wszystkie są bardzo krótkie i bardzo dziwne. Na przykład ta, proszę bardzo, Fit in Bed, czyli zmieścić się w łóżku. It's bedtime. Cozy. Okej, ale o co dokładnie tutaj, co my tu mamy zrobić? Hold and drag pro... Aha, mamy dosłownie zmieścić ich w łóżku. Mają się czuć bardzo komfortowo i miło. Dobra, nie ma najmniejszego problemu. Czy tu mogę obracać kamerę? Mogę. Dobra, proszę bardzo. Nie mogę okularków złapać? O nie! Połamiesz sobie, pobrudzisz twarzą! Dobra, nieważne, podusia. Podusia jest bardzo ważna. O, oj, było niebezpiecznie, było niebezpiecznie. Chodź, chodź, chodź. Proszę bardzo, będziesz miał tutaj. O, doskonale. Ready to sleep. It's bedtime. Spanko. Cozy. Dokładnie. <laughs> Mamy teraz dwie osoby, mamy żonkę, która musi tu jakoś wpakować. Poczekajcie, musimy ją wgramolić. O! O! Nawet nie muszę nawet się starać. Zobaczcie, wystarczyło pociągnąć. Okej, może być szpagat, nie ma problemu. Przepraszam, to też jest moje miejsce. I'm in love. No nie wiem, stary. Proszę bardzo, jest tutaj gorąco. Może kaczuszka ci pomoże. Proszę bardzo, możesz się do kaczuszki przytulić. <laughs> Kaczuszka, to jest teraz miejsce kaczuszki. Musisz się z tym pogodzić. Jak chcesz spać, to musisz dzielić łóżko z kaczuszką. Kaczuszko tutaj, proszę bardzo. A ty, żonko, ostatnio zupa była zasłona, tak więc... Ciii, ciii, już cichutko, już cichutko, już. O, proszę bardzo. Co jeszcze? Aha, muszą się trzymać za ręce, to poczekajcie, potrzebuję którąś rękę. Gdzie jest jakaś Gdzie ty masz rękę? Tu masz rękę, o. Musimy ją wyjąć spod poduszki. Dobra, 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 dobra. Jest ręka, jest jedna ręka. O, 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 dawajcie, trzymajcie się, no. O, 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 jest. Co to są za jakieś bardzo dziwne zasady? Poczekajcie, patrzcie. Max nie może patrzeć na Daisy, Daisy nie może się patrzeć na Maxa. Larry chce trzymać rękę Alex. Nie dotykajcie podłogi. Okej, czyli ktoś tutaj jest chyba, nie wiem, po rozwodzie czy coś. Jest Daisy i Max. Daisy i Max nie mogą się na siebie patrzeć. No ale jak śpicie, to chyba nie ma dla was żadnej różnicy, prawda? O! Tak, oni są po prostu bardzo... Oni się nie lubią, okej. Nie chcą wspólnie dzielić łóżka, nie ma problemu. Daisy, proszę się wgramolić na górę. No nie, no muszę cię... Dobra, ta zobaczcie, jest uśmiechnięta, jest dobrze. Ty teraz, zapraszam tutaj. Dobra, Max, zmieniamy łóżko.
Zmieniamy łóżko. Daisy, proszę się przesunąć i się nie patrzeć w kierunku, proszę bardzo. A Larry kładzie się... Dobra, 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 dobrze jest. I cię mają trzymać za rękę. Nikt nie powiedział, że mają... No nie, no wiecie, w nogach tak. Jeszcze zobaczcie, oni wszyscy w klapkach weszli do łóżka. Straszne. Straszne, proszę bardzo. It's bedtime. Gotowe. <laughs> Łomatko bosko, co tu się dzieje? Nie dotykajcie się nawzajem, okej. Max bardzo potrzebuje dotyku Mr. Whiskersa. Max. A kto jest Mr. Whiskers? To jest Mr. Whiskers. Mr. Whiskers, proszę spać tu. <laughs> Okej. To jest bardzo wygodna pozycja. Mr. Whiskers lubi wysokość. To słuchajcie, my tu mamy jeszcze lepszy pomysł. O, to jest dobre miejsce. Teraz Mr. Whiskers, jako że lubi spać wysoko, będzie spał wysoko, a my się możemy... O! <gasps> Tak, tak! Spójrzcie na to! Jezu, jak cudownie. Okej, czyli teraz ciebie gdzieś tu trzeba po prostu na kanapę. O, ty sobie tu śpi, proszę bardzo. Ty też tu sobie... O, bo wy się nie możecie dotykać nawzajem, poczekajcie. O, o, jest, jest. Matko, a to? Nie dotykajcie się nawzajem, okej, żeby było ciepło. Czyli co, każdy musi spać tu, gdzie jest grzejnik? Czy może po prostu dajmy grzejnik do <laughs> łóżka? Wszystkim będzie ciepło, jeśli damy grzejnik do łóżka. No, poczekajcie. O, zobaczcie, jaki ten materac ma essej w ogóle. W ogóle nie, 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 chwila. Nie używam już słowa essa, to jest boomerskie słownictwo, tak już się nie mówi. Get warm, czyli ty sobie możesz spać tu, jedna nóżka, rączka tu, o, tu, dobra. Dobra, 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 jest dobrze. Nie dotykamy, chyba dotykamy ręką, poczekajcie. Ja sobie mogę tak zrobić. O, no nie, o, dobra. Tu, nóżka do góry i ty możesz się jakby cię tu ustawić, tak żebyś nam tutaj nie zwalił całego grzejnika z łóżka. O, o! Wszystkim jest wygodnie, moi drodzy. Wszystkim jest wygodnie. Zostały dwie mapki, więc skończmy tą gierkę.
Gdzie my tu mamy? Gdzie my tu mamy spać? To może ty na szafkę. Dawaj, dawaj na szafkę. O, to będzie dobry po... O, dobrze, tak, tak. Tobie tu będzie wygodnie na tej szafce. Proszę tylko nogi do góry. Okej. Okej, jest dobrze. Teraz ciebie trzeba gdzieś tu wciągnąć. Tu tylko nie spadnij. O, jest dobrze. Bedtime. I ostatni poziom. Nie dotykaj ziemi. Ale my to już robiliśmy, prawda? Czy coś tu jest? Tu jest coś sussy, słuchajcie. Don't touch the ground. Ja myślałem, że ostatni poziom będzie ekstremalnie trudny czy coś. To jest bardzo dziwna pozycja do spania, ale... It's bedtime, moi drodzy. Udało się. Okej, moi drodzy, kolejna gra, czyli Duckulator, czyli Kaczkulator, ale to się idealnie na polski tłumaczy. Kaczkulator. Dzisiaj zagramy sobie w Kaczkulator. To jest nasz pierwszy dzień w pracy i będziemy rozwiązywać równania. 1 plus 1. Kaczka. 1 plus 1, 2. Ok. 4 plus 6. 10. Czy ta gra polega na rozwiązywaniu równań? 9 plus 10. 9, 19? Chwila. Czy to chodzi o 21? Wiecie, ten mem. What's 9 plus 10? 21? You're stupid. Tak, okej. 6 plus 9. 15. Nie. To może kaczka. Nie, 6. 69. Ja rozumiem, ja już rozumiem, o co chodzi w tej grze. Że nie rozumiem, o co chodzi. Hello. Duck. Hello, okej. Hello. Co ja mam zrobić? C, O. Hello. Jak napisać hello na kalkulatorze? Jakby się odwróciło, to siódemka może robić za L, trójka za E, więc by było L, L, O. Co byłoby H? Duże. Czwórka to małe H. Poczekajcie, w takim razie O, H, E, E, L, L, O, 4? Tak, zobaczcie, H, E, L, L, O. Okej. Co jest odpowiedzią na życie? Jaki jest sens życia? Kaczka. Właśnie wygooglałem i z jakiegoś powodu jest napisane, że odpowiedzią na życie, answer to life, to liczba 42.
Okej. Nie, ja się tak nie dam. Odpowiedź to 999, 999, 999. Okej. Laugh out loud, czyli że LOL 707. Boom. 10 do potęgi setnej, but the engine? Co? 10 i 100 zer Google! Że gogle. Czy to o to chodzi? Czyli L, E, G, G, L, E, O, O, Google? To może Google. Google, G, O, O, G, L, E, A. Poddaję się. Odpowiedziałeś na 8 pytań, zanim wyszedłeś. Gratulacje. Dobra nuta. Dobra nuta. A Surgeon's Life, czyli życie chirurga. Click to start. Co ja mam? Co ja mam tu? Aha, bo ta ręka się tak kręci i ja muszę... O dobra, muszę złapać dobrze kość. Uwaga.
Here we are.
Udało się. Pierwszy rok.
And one more.
Dobra, 2 lata.
Oh no.
Zostałem wyrzucony po 2 latach. Jeszcze raz, jeszcze raz, czekajcie. To nie może być takie trudne, prawda?
And one more.
Okej. He. He.
Till next time.
Dobra. He.
Yes.
Okej. He.
Till next time.
Okej. Dobra. He.
Good.
Okej. Damy radę. Albo i nie. 6 lat. Mam nadzieję, że dobrze bawiliście się przez te 20 sekund gameplayu, bo to było tyle, ile ta gra ma do zaoferowania. <laughs> Okej, kolejna gierka dzisiaj, Dress Code Human. Czymkolwiek ona jest. O co tutaj chodzi? Jest jakaś impreza i za 2 minuty i musimy się ubrać. Mamy 2 minuty na ubranie się na imprezę. Aha, i dress code na imprezie, czyli tak jakby motywem przewodnim imprezy to jest wyglądanie jak człowiek. Jak ja mam to zrobić? Klikać w coś? Szuflady? Coś? Nie? Nie, nie, nie wiem. Start. Okej. Moi drodzy, <laughs> mamy się ubrać jak człowiek, mamy wyglądać jak człowiek, jesteśmy szkieletem, więc nie przejdzie, słuchajcie, nie przejdzie w ten sposób nasz wygląd. Musimy udawać, że jesteśmy jednak... Dobra, dobra. Co to jest? <gasps> To jest miednica, poczekajcie. O nie, nie zdążę już. Czy zdążę?
Ho, dobra. Poczekajcie. Udo. Siup. Ręka. To nie wyjdzie dobrze, ale może czekajcie, może inne szkielety będą się jeszcze gorzej od nas ubierały, co? Może jesteśmy w stanie się dużo lepiej ubrać jak człowiek. Każdy będzie wiedział, każdy będzie wiedział, że my nie człowiek normalnie. Żaden się nie nabierze. O. Tu jeszcze zróbmy troszkę lepiej. O. 35 sekund. Zdążymy, zobaczcie. Zdążymy elegancko, proszę bardzo. Next. Bo jeszcze mamy inne rzeczy do zrobienia. Dobra, bo tutaj spędziłem cały czas oczy. Okej, next. 20 sekund. <laughs> Next. Nos. Proszę bardzo. Next. Ubrania 12 sekund. Uszy. Nie, nie zdążę. Czemu nie pomyślałem o tym? Tatuaż z tygrysem. Co dalej? Włosy. To nie wyjdzie. Może bez takiego stresu ubierzmy się rzeczywiście jak człowiek, ale nie poświęcajmy aż takiej uwagi na to, ok? Startujemy. Proszę bardzo. Musi być ładne ramię, brzuszek, ładne ramię drugie, przedramię, powiedzmy tak, głowa, o, szyja, żeby nam jakoś, no dobra, trochę szyję mamy krzywą, ale spokojnie, całą resztę robimy na szybko, na szybko, na szybko, na szybko. Udo, dalej ręka, nie uda nam się, pyk. Tak, żeby nam została minuta jeszcze na zrobienie reszty rzeczy, więc musimy się pośpieszyć. Pyk, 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 pyk. Minuta 12, pyk, minuta 3, dobra. Mamy to, next. Oczy. Zróbmy ładne oczy. Jedno ładne. O, nie ruszaj się, drugie ładne. I uśmiech może być taki. Proszę bardzo, jesteśmy, boli nas brzuszek. I jesteśmy bardzo odważni w związku z tym. Nos. O, dobra, nos wyszedł. Zostało 30 sekund. Ucho jedno. Ucho drugie. Dalej idziemy. Możemy mieć na... Dobra, na klacie serduszko, proszę bardzo. Włosy. O, jest dobrze. Wąs chyba nam nie starczy miejsca na wąs, chociaż taki malutki możemy mieć. Nie, bo nam zasłoni. Dobra, bez wąsów, bez wąsów. Okulary, oczywiście, proszę bardzo. <laughs> 4 sekundy.
Wisiorek, coś jeszcze? Czapka. Ach, nie zdążyłem z czapką. Ale zrobiliśmy to. Zrobiliśmy to. Jest lepiej. Wyglądamy jak człowiek. Proszę bardzo. No proszę bardzo, patrzcie, jaki człowiek normalnie. Ojoj, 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 coś się z uchem stało. Coś jest nie tak bardzo z uchem, ale jest dobrze. Jest dobrze. Lepiej niż było. Okej, tu się zatrzymajmy. Mam dla was jeszcze piątą gierkę, ale zrobię z niej oddzielny odcinek, ok? Bo widzę, że jest dużo dłuższa i jest fajniejsza, więc zostawiam ją na później. A tutaj w takim razie troszeczkę przedwcześnie, ale kończę odcinek. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym. Cześć!